Witam. Przed nami kolejne zadanie z obliczania procentowego. Jeżeli byśmy chcieli to zrobić, to na początku zachęcałbym Was tak naprawdę do tego, żeby dokładnie przeczytać zadanie, a następnie wziąć odpowiedzi i po kolei posprawdzać, bo okaże się, że wcale nie musimy tak dużo liczyć, żeby otrzymać poprawny wynik. Najpierw zapiszmy to sobie. My mamy jakąś cenę działki, która została obniżona dwukrotnie o 10%. Czyli najpierw obniżyliśmy naszą cenę o 10%, czyli minus 10%, a następnie naszą kolejną cenę znowu obniżyliśmy o 10% i w ten sposób otrzymaliśmy nasze 7, 8, 7, 3, 2. Teraz, jeżeli byśmy w sumie chcieli wrócić z powrotem, to moglibyśmy sprawdzić sobie po prostu po kolei odpowiedzi. Czyli wzięlibyśmy po kolei tą, tą, tą i tą, pomnożyli razy 90% dwukrotnie i sprawdzili, czy nam wyjdzie wynik. Ale to, jeżeli byśmy chcieli zrobić to zadanie bardzo szybko. A jeżeli byśmy chcieli zrobić to zadanie poprawnie, to trzeba byłoby zrobić coś takiego. My mamy, że x pomnożyliśmy właśnie razy 90%, a później znowu pomnożyliśmy razy 90%. I to nam wyszło z tego 7, 8, 7, 3, 2. Wynika z tego, że możemy to też zapisać w taki sposób, bo przypominam, że procenty można zapisać za pomocą ułamka. 90% to nie jest nic innego jak 9 dziesiątych. Czyli to 90% to również 9 dziesiątych. Mamy tu więc sytuację, w której mamy x razy 9 dziesiątych razy 9 dziesiątych równa się 7, 8, 7, 3, 2. Znaczy to jedynie, że wystarczy pomnożyć razy 10 dziewiątych, żeby skróciło się to, a następnie znowu razy 10 dziewiątych i skróci się też to. Kiedy to zrobimy, wyjdzie nam, że x musi być równy 97200, czyli odpowiedź B. Zachęcam również do zobaczenia poprzednich i nadchodzących filmów, które będą przygotowywać do matury. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, żeby nie ominęły Was kolejne nagrania. Zachęcam również do zapoznania się z platformą EduMatura, która przygotuje Was nie tylko z matematyki, ale również z innych przedmiotów.